Myślę, że spotkanie emocjonujące, toczyło się w szybkim tempie. Trudny mecz z przeciwnikiem, który naprawdę gra piłkę obecnie na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o naszą ligę.
Liczyliśmy na to, że przytrzymamy tą chwilę po strzeleniu bramki na 1-0 i czuliśmy, że może się nadarzy jakaś właśnie kontra, z której strzelimy bramkę na 2-0.
Bardzo trudne spotkanie, bo ja cały czas uważam, że Termalica to jest naprawdę dobry zespół, dobrze grający w piłkę i oni to dzisiaj po prostu potwierdzili.
Przeciwstawiliśmy się Cracovii, wyszliśmy nawet na prowadzenie, niestety nie udało się nam go utrzymać.
Remis, no wiadomo, że teraz można mówić, że z Cracovią to super wynik, ale myślę, że z przebiegu meczu mogliśmy naprawdę pokusić się o coś więcej.
Poślizgnięcie się jednego z moich piłkarzy kosztowało nas wyrównującego gola i napędziło na pewno Cracovię, która od tego momentu przejęła inicjatywę.
Ten początek mieliśmy dobry, bo narzuciliśmy swój styl gry i gdzieś tam sytuacje się stwarzały. Szkoda, że właśnie nie strzeliliśmy w tym momencie bramki, bo pewnie by było łatwiej.
Myślę, że graliśmy dobrą piłkę i na pewno do straty bramki i przez nas wyglądało to naprawdę dobrze. No później wiadomo, troszeczkę musieliśmy z tyłu uważać, żeby nic nie wpadło więcej, bo Cracovia no, potrafi grać piłkę, no, ma zespół w przodzie bardzo kreatywny i musieliśmy bronić nawet tego remisu.
I chwała Darowi za to, że strzelił. No i co, no, myślimy o kolejnym meczu i będziemy się starali, żeby dopisywać te punkty.
Oczywiście pozostaje niedosyt, no bo jak się udaje wyjść na prowadzenie i w miarę ma się grę poukładaną, to myśli się o 3 punktach.
A ktoś może powiedzieć, że jeden punkt to mało, ja uważam, że ten punkt trzeba szanować. Punkcik do punkciku, będziemy zbierać te punkty i przynajmniej został zachowany status quo. Nie zagraliśmy może jakiegoś wielkiego meczu tutaj, bo widać było, że graliśmy nerwowo, graliśmy bardzo niedokładnie, szczególnie w pierwszej połowie.
Z Cracovią no, w dwumeczu nie przegraliśmy. Pokazaliśmy się tak dzisiaj, jak i wtedy też z dobrej strony.
No, sentyment na pewno będzie do Cracovii, bo spędziłem tam parę chwil fajnych i mam bardzo dużo wspomnień pozytywnych, więc na pewno bardzo fajnie gdzieś tam kibice też tam poklaskali troszkę, gdzieś tam coś tam pośpiewali, na pewno było to bardzo miłe i na pewno dziękuję to kibicom, ale tak jak mówię, że szkoda, że gdzieś tam mimo wszystko nie udało się zdobyć tych 3 punktów, bo na pewno zasłużyliśmy na to, żeby dzisiaj zdobyć 3 punkty.